Witajcie w mojej bajce.
Mój dzisiejszy gość ma chyba taki zawód, który pewnie marzy się wielu osobom. Jeśli ktoś buduje z klocków, no to na przykład domy, to ciekawe, czy myśli o tym, żeby zostać właśnie tym kimś. Nie będę zdradzać, powiem tylko, że moim gościem jest Adam Zieliński, ale najpierw tradycyjnie krótka ankieta.
Z wykształcenia jestem...
Architektem.
W zawodzie pracuję od...
siedemnastu lat.
Lubię swoją pracę w skali od jeden do dziesięciu.
Dziewięć, ale po postanowieniach z urzędu zdecydowanie osiem.
W młodości chciałem zostać...
Strażakiem.
Marzył o tym, żeby zostać strażakiem, ale został architektem. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Skąd się wzięła ta architektura? To faktycznie tak jest, że jak się za młodu jakieś przejawia może talenty, zainteresowania, to rodzice mówią, będziesz synu architektem.
Dokładnie tak było w moim przypadku właśnie. Od szóstego roku życia już wiedziałem, że będę architektem. Moja mama połączy...
Od szóstego?
Tak, moja mamusia połączyła kropki, wiedziała, że mam tutaj talent do malowania i do rysowania, w związku z tym jeszcze połączyła to z matematyką i tak wyszła architektura.
Czyli rodzice, którzy mają dzieci przejawiające takie zdolności, powinni się mocno zastanowić, czy aby nie architektura.
Zdecydowanie.
Wspinaczka.
No ale co zrobić? Jaką szkołę wybrać, w czym być mocnym potem, jeśli chodzi o różne przedmioty?
Zdecydowanie w ścisłych przedmiotach. Architektura polega na tym, że trzeba skończyć Wydział Architektury i Urbanistyki na Politechnice Poznańskiej. W związku z tym standardowa procedura, szkoła średnia, właśnie później Politechnika Poznańska na przykład.
No ale co zrobić, co zrobić z tak zwaną kreatywnością? No bo nauki ścisłe w porządku, ale przecież jakieś wyobrażenie też. No.
Zdecydowanie. Polecam, jeżeli ktoś przejawia właśnie zdolności w rysowaniu, w malowaniu, to również ten tutaj kierunek będzie dla niego.
Czy warto już w czasie liceum, powiedzmy, chodzić, nie wiem, czy na dodatkowe lekcje, czy takie kształcenie, powiedzmy, w tym, w tym okresie nastoletnim wystarczy, żeby potem dostać się na studia?
Mhm.
Nie wiem, czy za pana czasów było tak, że trzeba było zdawać egzaminy?
Dokładnie tak. Może właśnie ja będę się wszystko mówił, co było za moich czasów. Nie wiem, jak jest aktualnie. Pochodzę z małej miejscowości, z Kcyni, dwadzieścia kilometrów za Wągrowcem. Mieliśmy ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o dokształcanie się, dodatkowe kursy. Wiem, że moi znajomi mieszkający w Poznaniu mieli większe tutaj perspektywy i korzystali z takich dodatkowych właśnie zajęć. Ja to byłem samoukiem i w sumie właśnie dzięki rodzicom poszedłem właśnie na studia.
To wtedy zdawało się egzaminy. Dzisiaj wiem, że matura chyba tak jakoś Daje nadzieję lub nie na to, że się zda, czy jednak na cały czas wymagania są takie?
Matura, ale chyba nasz kierunek nadal wymaga tutaj rysunków, egzaminów z rysunków, które są dosyć wymagające.
Jaką uczelnię wybieramy w takim razie, żeby zostać architektem?
Jeżeli chcemy zostać architektem, skończymy Wydział Architektury i Urbanistyki na Politechnice i następnie przechodzimy do zawodów, dokształcamy się dalej, żeby zdobyć kolejne kwalifikacje na uprawnienia.
Czy te studia to jest ciężka orka tak zwana?
Jest, aczkolwiek ma taki duży plus w postaci znajomych. Mamy bardzo specyficzne studia i po nich nawiązuje się znajomości już na całe życie.
Ale znajomych takich branżowych, czy znajomych chodzi o klientów?
Nie, nie, zdecydowanie znajomych wśród architektów.
Po...
Są, nasze studia są na tyle specyficzne, że poświęcaliśmy długie godziny po, do, podczas właśnie tworzenia makiet, tworzenia projektów. No i to zostało jeszcze po studiach, w związku z tym nawiązała się taka, takie znajomości, które trwają do dzisiaj.
Czy same przedmioty na studiach to jest ciekawa rzecz też? Czy dopiero, no nie wiem, pierwszy, drugi rok to jest coś ścisłego, skuwanie, a potem zaczyna się już tworzenie?
Nie, całe studia są dosyć fajne, kreatywne. Niedawno odwiedziłem swoją uczelnię w nowym wydaniu na Piotrowie. Bardzo imponujący budynek. Zachęcam do odwiedzin.
Co się dzieje na studiach? Czy kończymy z tytułem już jakimś, magistra zakładam, i możemy tworzyć, budować wszystko, czy już na studiach wybieramy jakąś ścieżkę specjalizacji?
Uwaga, kończymy studia z tytułami magister, inżynier, architekt.
Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie, tak?
<laughs>
Więc bardzo długi tytuł, ale niestety daje ograniczone możliwości, ponieważ nawet skończone studia nie pozwalają jeszcze samemu indywidualnie projektować budynków. Należy wykonać dopiero szkolenia, następnie praktyki zawodowe na budowie, w biurze projektowym i dopiero wtedy możemy przystępować do swoich projektów.
Czyli trochę to długo trwa, jak w przypadku może lekarzy też kończymy, ale potem jeszcze robimy specjalizację, tudzież poprawię aplikację.
Tak, bardzo podobnie, bardzo podobnie.
To w, w jakim czasie jesteśmy w stanie zamknąć całe swoje przygotowanie? pięć, sześć lat, pięć lat studiów plus...
Pięć lat studiów plus, jeżeli ktoś jest bardzo ambitny i bardzo mu zależy na uprawnieniach, to dwa lata dodatkowe.
Na którym roku można zgłaszać się już na jakieś praktyki?
Ja zacząłem osobiście na trzecim roku. Oczywiście też były to proste czynności w biurze projektowym. Nikt nie zleca studentom jakichś bardzo ciężkich zadań, ale pierwsze szlify w biurze projektowym, właśnie trzeci rok to był taki, chyba jest odpowiedni dla studentów.
W pana przypadku mówimy o architekturze, ale o architekcie, no właśnie, bo jeszcze mamy architektów wnętrz, tak nam się to kojarzy, ale tu mówimy chyba bardziej...
Ogólnym architekcie kubaturowym, tak.
O właśnie.
To w takim razie przejdziemy sobie już do tej pracy zawodowej.
Dobrze.
Jesteśmy już po, po kształceniu się, po edukacji. Wspominał pan wcześniej już o różnych praktykach. Kiedy stawiamy pierwsze kroki, kiedy dostajemy takie swoje, kiedy możemy dostać, o tak, swoje pierwsze odpowiedzialne zadanie, projekt?
W samym biurze projektowym, znaczy ja zachęcam studentów w ogóle, żeby właśnie stanęli na swoje nogi, na tak chwilę poczekali na, na ten moment. Nie od razu trzeba wypłynąć na głęboką wodę. Można brać na początku małe zlecenia, nawet projekt małej łazienki może się okazać bardzo satysfakcjonujący dla właśnie początkującego projektanta.
Ćwiczymy o tym mniejszych, powiedzmy, na mniejszych projektach, ale potem się rozpędzamy. Czy trzeba poczuć w sobie taką pewność, pewnego rodzaju moc, że to już jest ten moment, kiedy można stworzyć jakiś projekt? Czy to wychodzi samo z siebie, że po tych zleceniach, zadaniach, które dostajemy na stażu, czujemy po prostu, że...
Zdecydowanie tak. Polecam po czasie, znaczy w czasie wolnym, po pracy szukać potencjalnych klientów. Małe zlecenia, które później właśnie w miarę możliwości staną się większymi zleceniami, aż będziemy mieć ich na tyle dużo, że będziemy mogli się właśnie odłączyć od tego biura, w którym zaczynaliśmy właśnie i móc stanąć właśnie na własne nogi.
Chciałam zapytać, czy lepiej pracować w biurze projektowym, czy też się właśnie odłączyć, albo kiedy jest dobry moment, żeby przejść na własną działalność?
Nie, nie, zdecydowanie należy zacząć w biurze projektowym. Polecam małe biura projektowe. W tych dużych człowiek się czuje tak jak i tak nie, nieznaczący trybik całej takiej olbrzymiej ma- machiny. W małych biurach projektowych możemy się dużo większych ilości rzeczy dowiedzieć, które pozwalają też nam spojrzeć ogólnie na nasz zawód.
Widok ze szczytu.
To kiedy zaczyna się ten pierwszy projekt i jak zaczyna się tworzenie pierwszego własnego projektu? Bo zakładam, że mówimy na przykład o budynku mieszkalnym.
Jednorodzinnym, tak, możemy pozostać właśnie w tym nazewnictwie, w tym projekcie. Pierwszy budynek mieszkalny jednorodzinny, taki własny, przypadkowo prawdopodobnie wpadnie nam w ręce i będziemy właśnie go wykonywać. W dzisiejszych czasach jest dużo łatwiej. Młodzi mają dostęp do internetu, mogą się ogłosić, w związku z tym dużo łatwiej znaleźć im potencjalnego klienta. Za naszych czasów to dużo zależało od szczęścia.
Pana pierwszy projekt to? Taki, taki poważny, który już <laughs> stoi samodzielnie, powiedzmy.
Bardzo ciężko mi powiedzieć, ponieważ brałem udział w wielu projektach we wcześniejszych biurach. W mojej pracowni pierwszym projektem prawdopodobnie był budynek jednorodzinny w miejscowości Lusówko.
A potem pojawiały się kolejne, które są już, których było już tyle, że pewnie trudno, trudno zapamiętać.
Kolejne już. Tak, zliczyć.
Kiedy zabiera się architekty do pracy, proszę nam to zwizualizować mniej więcej, opisać, jak to się dzieje. Czy najpierw pojawia się zarys, taki ogólny kształt, powiedzmy ta warstwa estetyczna, czy zaglądamy do środka, czy na przykład wymyślamy liczbę pomieszczeń, powierzchni. Co jest po kolei?
Przede wszystkim musimy spotkać się z klientami. Klienci mówią nam, architektom, zwierzają się z najgłębszych sekretów. Opowiadają nam o tym, co chcą mieć w obiekcie i każdy taki wywiad sprowadza się do tego, że właśnie tworzymy sobie w głowie wizję tego obiektu. Oczywiście z tyłu jest szereg, masa przepisów, miejscowych zapisów. Trzeba ten budynek uzbroić w konstrukcję, w instalację i patrząc na ogół tych właśnie wszystkich elementów, tworzymy właśnie taką wizję obiektu, który przedstawiamy klientom na kolejnym spotkaniu. Jest to bardzo skomplikowany proces.
A co się dzieje zazwyczaj na tym kolejnym spotkaniu? Taka większość klientów mówi fantastycznie.
Bardzo przeróżnie. Miałem niedawno klientów, którzy po pierwszym spotkaniu powiedzieli, że wszystko im się podoba i mamy robić tak ten projekt. Ja powiedziałem, że to jest niemożliwe, że muszę wprowadzić jakąkolwiek zmianę, a tu się okazało, że powiedzieli, że wysłuchałem ich i oni nie wyobrażają sobie jednego projektu. W związku z tym mam też taką podpowiedź dla przyszłych inwestorów, żeby trochę zaufali architektom i projektantom. Oni mają duże doświadczenie, w związku z tym nie każdy ich pomysł później w przyszłości może się sprawdzić.
Wspominał pan, że pierwsze jest spotkanie z klientem, ale czy architekt nie tworzy na przykład projektów tak po prostu, odkładając je na przykład do szuflady na tak zwane później, czy nie może ich sprzedać? Są różne bazy, z których czerpią klienci. Czy to zawsze jest czekanie na klienta?
Znaczy, ja nie narzekam, jeżeli chodzi o mój zawód. Od dwunastu lat jestem właścicielem pracowni projektowej ZANDA. Nie miałem sytuacji, że czekałem na klienta. Zazwyczaj zawsze się pojawiają klienci.
Czyli dobrze można myśleć, jeśli ktoś chce obrać taki kierunek, na brak pracy nie będzie narzekać.
Jeżeli ktoś jest sumienny i rzetelny w tym, a w dodatku się nie spóźnia, bo wiem, że mój zawód ma taką łatkę spóźnialstwa, to zdecydowanie może liczyć na dużo pracy.
Czy to jest praca tylko projektowa, taka, którą możemy też zamknąć w godzinach? Jak rozkłada się to czasowo?
Niestety tutaj muszę zmartwić słuchaczy. To jest praca dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu. E, oczywiście komputer możemy zamknąć o siedemnastej, osiemnastej godzinie, ale myśli o projektowaniu to, no, towarzyszą nam przez cały dzień, przez weekendy, więc tak, projektowanie to jest nieustanny proces.
Czyli, czyli dopiero po zamknięciu jakiegoś projektu, jak już go oddajemy, zrealizujemy, wybudujemy nawet, można sobie zrobić krótkie wakacje.
No tylko, że te projekty się zazwyczaj nakładają na siebie, w związku z tym tych wakacji takich przysłowiowych w głowie nie mamy.
Co robi architekt na budowie, jak już dochodzi do etapu stawiania danej konstrukcji i realizowania projektu?
Przede wszystkim ma nadzór nad budową. Właśnie część klientów musi, musi zrozumieć, że na co się umawia z architektem. Niektórzy projektanci zapisują to w swoich umowach i jasno pokazują granice, czyli umawiamy się z klientem na przykład na wykonanie projektu budowlanego, albo też dodatkowo na właśnie nadzór na budowie. I taki nadzór na budowie oczywiście jest w tym momencie osobno opłacany.
Czy warto działać z architektem do samego końca?
Zdecydowanie patrzy na każdy błąd <laughs> wykonawczy w tym momencie.
To mamy wtedy, możemy spokojnie spać i możemy spokojnie się wprowadzać do takiego budynku. To zapytam jeszcze wprost, czy to jest zawód opłacalny?
Kosztem włożonej pracy na przykład. Ja nie pytam o sumy konkretne, ale tak ogólnie.
Po... Nie wiem, ale po wielu latach muszę powiedzieć, że patrząc na ilość godzin spędzonych nad danym projektem, to pewnie nie. Jednak ta satysfakcja z wykonywania zawodu tutaj przyćmiewa tą chyba strefę finansową i wtedy powiem, że tak.
No to już, to już jest coś, coś bardzo pozytywnego dla przyszłych architektów. Czy na budowie są takie osoby, tam są przeróżne ekipy, z którymi najtrudniej się dogadać?
Tak.
Gdzie są największe tarcia, starcia? Pomijam klientów, którzy być może mają widzimisię różne po drodze.
Nie miałem takiej sytuacji. Zazwyczaj jest tak, że dogaduję się zarówno z klientami i z wykonawcami. Oczywiście, że są problemy, bo to jak w każdym zawodzie. No, kto nie pracuje, ten nie popełnia błędów. W związku z tym nie widzę tutaj jakichś większych przeszkód na budowach, jeżeli chodzi o wykonawców.
Czy są narzędzia teraz bardzo przydatne w projektowaniu, które być może od jakiegoś czasu są, a których dawniej nie mieli, z, z których dawniej nie mieli niektórzy okazji korzystać?
Tak, oprogramowania poszły naprawdę do przodu. Za moich czasów praktycznie analogowo pracowaliśmy. Dzisiaj możemy już składać projekty w wersji elektronicznej, w związku z tym pokazywać je klientom w, w modele trzy D, możemy na nich bazować. Jeżeli chodzi o omawianie swoich projektów, tak, to zdecydowanie poszło do przodu technika.
A jakby pan ocenił, czy jednak warto mieć taką podstawową, analogową wiedzę, a korzystać tylko z tych narzędzi? Pytam też pod kątem młodych ludzi, którzy być może wchodzą w ten już bardzo cyfrowy świat, zupełnie inny niż lata temu.
Nie, tutaj szczerze powiem, że młodzi ludzie się idealnie w tym odnajdują i prześci- prześcigają już tych starszych, nawet mnie datą, jeżeli chodzi właśnie o posługiwanie się tymi narzędziami, więc to, to jest przyszłość i chyba nie widzę tutaj przeszkód w, w posługiwaniu się właśnie tymi narzędziami, a nie analogowymi.
To pytanie teraz, czy wybrać projekt gotowy, taki, który gdzieś znajdujemy w sieci, w różnych miejscach, na różnych portalach, czy zadzwonić do architekta? Bo pytam oczywiście też, jak to się rozkłada szacunkowo, cenowo.
Cenowo pewnie będzie korzystniej dla klienta na samym początku, jednak finalnie jest to często bardzo ryzykowny zabieg. Te projekty w internecie są bardzo dobrze dopracowane, rozrysowane co do śrubki, ale nie zawsze pasujące do naszej działki. I proszę pamiętać, że kupując taki gotowy projekt, on jest przy, dostosowany do potrzeb na, dla całej Polski. Jeżeli chodzi o przemarzanie gruntów, jeżeli chodzi o warunki lokalne, nie każda działka spełnia wszystkie wymogi dla tego projektu. Dodatkowo często te projekty są przeszacowane, jeżeli chodzi na przykład o konstrukcję. Często spotykam się z projektami parterowych budynków, które mają bardzo ciężkie stropy, które można w łatwy sposób zastąpić lżejszymi, oczywiście w tym momencie tańszymi rozwiązaniami.
Czy jest jakaś moda na projektowanie? Są jakieś trendy?
Tak, to chyba jak w każdym takim zawodzie, gdzie mamy do czynienia właśnie ze sztuką, Są trendy. Aktualnie panuje taki trend chyba minimalizmu z dużymi przeszkleniami budynki, biele wchodzą znowu do mody.
Jaki etap projektowania przynosi największą frajdę, największą satysfakcję?
No zdecydowanie koncepcja i zadowolony klient na samym początku. To jest ten najbardziej kreatywny element naszej pracy, kiedy możemy coś stworzyć, a później ten element powstanie w rzeczywistości. W związku z tym ten pierwszy etap z klientem jest najbardziej ciekawy pod względem właśnie projektowym.
A jak ułatwić taką współpracę na linii klient-architekt? Co klient powinien powiedzieć, jak się zachować, żeby też znaleźć ten wspólny mianownik?
Przede wszystkim nie bać się rozmowy z architektem i powiedzieć mu o wszystkim, czego się pragnie. Czasami mam sytuację, że klienci nie do końca są szczerzy wobec mnie, a wychodzi to dopiero po tym, jak przedstawię im pierwszą koncepcję. Inna sytuacja, też dosyć ciekawa ostatnio, kiedy klienci byli zażenowani tym, jak pytałem się na przykład o to, czy chcą mieć bidet w, w toalecie, kiedy to jest naturalny według mnie element infrastruktury ich łazienki, no i w, dzięki niemu będę też wiedział, w jaki sposób zaprojektować i z, wykonać ten model te, tego pomieszczenia.
Czy zdarzało się, że powiedział pan klientowi nie da się?
Nie, nie ma, nie było takiej możliwości, takiej możliwości.
Czyli to tylko kwestia ceny potem, materiałów, zmian?
Nie, po prostu jestem elastycznym projektantem i zazwyczaj staram się dostosować do klienta.
Na krawędzi. Między pracą a życiem.
Wspominał pan, że to jest praca dwadzieścia cztery na siedem, czyli no cały dzień i, i nieustannie. Ale jak to zrobić, żeby chociaż na chwilę się oderwać, bo umysł na pewno w którymś momencie trzeba oczyścić.
No tutaj znowu będę szczery i pewnie chyba założenie rodziny lub posiadanie potomstwa może, przy, może przyczynić się do tego, że ktoś właśnie przestanie pracować dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Ale to w sumie jest może też pozytywne, bo trochę odrywamy myśli, nabieramy dystansu i świeżości jakiejś.
Jasne. Tak mi się wydaje.
Czy to bardziej praca dla kobiet, czy dla mężczyzn? Bo wspominał pan właśnie o, chociażby o dzieciach, ale kobiety po macierzyńskim, zakładam, też świetnie wracają pewnie i sobie radzą.
A to zależy. Ja kończyłem Wydział Architektury i Urbanistyki z podziałem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt procent mężczyzn, pięćdziesiąt procent kobiet kończyło nasz kierunek. Aktualnie w zawodzie po tych parunastu latach większość stanowią mężczyźni. Pewnie sprowadza się to do tego, że nasz zawód jest dosyć stresujący, pełen przepisów, interpretacji prawa, a kobiety głównie pracują w zawodzie architektury pod względem aranżacji wnętrza.
Czy to jest zawód, który można uprawiać bez ograniczeń czasowych, czyli nieważne, czy ma się pięćdziesiąt parę, sześćdziesiąt czy też siedemdziesiąt lat?
Tak, zdecydowanie jest to zawód do końca życia. Tutaj mo- mo- <laughs> tak, no może nie do znudzenia, aczkolwiek mogę, przypom- przypominam sobie historię, kiedy pracowałem w pierwszej pracowni i mieliśmy tam znajomego, który nam podbijał projekty jako osoba sprawdzająca, taki mniej istotna osoba z punktu, z punktu widzenia całego procesu inwestycyjnego.
Do znudzenia.
No i miała tą pieczątkę jeszcze w szpitalnym łóżku podczas właśnie, kiedy, znaczy, kiedy umierała ta osoba. W związku z tym tak, do samego końca swojego życia podbijała projekty jeszcze w szpitalu.
To zapytam jeszcze na koniec pana naj, hmm, najlepsza, najciekawsza, najbardziej satysfakcjonująca realizacja w życiu to do tej pory oczywiście.
No, musiałbym sobie tak prze... pomyśleć, co było moim najbardziej takim satysfakcjonującym. W sumie każdy projekt jest najbardziej tak sprawia mi satysfakcję, naprawdę. Realizacja każdego projektu, który po- pokazują mi klienci później e, podczas realizacji, sprawia satysfakcję, ale chyba te wielkokubaturowe obiekty no, sprawiają to, że e, mocniej serduszko zapuka. E, jednym z nich jest budynek wielorodzinny na ulicy Dmowskiego, na przykład w Poznaniu. Kiedy chodzi się po takim kilkutysięcznej kubaturze obiekcie, naprawdę robi to wrażenie.
Czy będąc architektem korzystał pan z własnych usług, czy na przykład architekt jest w stanie kupić gotowe mieszkanie, gotowy dom, zdać się na pracę kolegów?
Może sam dom pewnie nie, ale znam przykłady znanych architektów, którzy zamawiali projekty swoich budynków mieszkalnych u innych architektów, czyli po prostu chcieli jakby zamówić sobie właśnie ten projekt u kogoś innego.
A w pana przypadku jak było albo jak będzie?
Będzie, to się okaże. Jeszcze nie myślę o tym.
A czy to nie jest tak, że ma się już dość siedzenia albo nie chce się po prostu tworzyć, bo, bo za długo na przykład będzie się dopieszczało, będzie się zmieniało, że trudno samemu z sobą dojść do porozumienia?
Może tak się zdarzyć. To jeszcze się zastanowię, mam kilku znajomych architektów, może skorzystam z ich usług.
Bardzo dziękuję. Naszym gościem był Adam Zieliński, architekt. Być może komuś zaświeciliśmy gdzieś światełko nadziei i kogoś zainspirowaliśmy. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Witajcie w mojej bajce.